Witam was ludzie, jest tutaj Survi, a my kontynuujemy nasze przygody w Atomic Heart. Jak widzicie, wytworzyłem sobie lisa. Ty, Pasat? Czy ten? Nie, to jest chyba żuczek. Dobra, idziemy to w tym odcinku mamy zrobić tak. Tiereszkową naprawić.
Jak to działa?
Potrzymaj przy moich neuroczujnikach.
Aha.
Multiklucz aktywny.
Myślałem, że Tiereszkową mam naprawić, a nie to robić. WGO.
Co teraz?
Ej, jest jakiś Tereszkowa.
Dziękuję wam za ratunek. Bez klucza czułam się jak bez ręki. Proszę chwileczkę zaczekać.
Naprawiliśmy ją czy zepsuliśmy?
Tierieszkowa to ultranowoczesny model z systemem autonaprawczym. Opracowano ją na podobiznę słynnej aktorki i kosmonautki.
Gówno mnie to obchodzi.
Od razu lepiej. Jeśli pozwolicie, chciałabym wygłosić przemówienie. Szanowni goście, witamy na wystawie osiągnięć gospodarki narodowej.
Co ty wygadujesz? Chcesz przemawiać? Paradujesz między stertami trupów. Wszędzie jest rozbryzgana krew.
Moje algorytmy zacięły się z przerażenia. Nie zostałam jednak wyposażona w narzędzia werbalne ani wizualne do wyrażania strachu, przerażenia bądź innych negatywnych emocji. Groteskowy dysonans między moim zachowaniem a makabrycznymi okolicznościami wywołuje we mnie obrzydzenie. Jednak nie mogę temu zaradzić.
Ech, rozumiem. Nikt się tego nie spodziewał. Dobra, robocie. Aktywuj stan alarmowy.
Stan alarmowy to doprowadziłoby do zwiększonej agresji ze strony pasywnych i fizycznych systemów bezpieczeństwa. Groziłoby to śmiercią waszą oraz wszystkich ocalałych osób, o ile takowe istnieją.
Właśnie, o ile takowe istnieją. Jesteśmy na cmentarzysku. Wykonaj polecenie, robocie.
Wydaliście mi nietypowe polecenie. Wszyscy ludzie w tym kompleksie zostali zabici przez roboty, ale wam nic się nie stało. To zastanawiające. Udowodnijcie, że jesteście człowiekiem. Nie przyjmę polecenia od robota udającego człowieka.
A jak mam niby to zrobić? Popełnić sepuku?
Przejść próbę Darwina. To wykaże, że jesteście człowiekiem.
Że co?
Jaką kurna próbę?
Jaką próbę? A może po prostu wyrwę ci łeb, co?
Bez jej pomocy aktywacja stanu alarmowego zajmie zbyt długo.
Z radością to potwierdzam.
Dobra, jak sobie chcesz. Przejdę dla ciebie próbę Darwina. Co mam zrobić?
Udowodnij, że jesteście człowiekiem, pionierze Nieczajew. Umieśćcie tu trzy przedmioty symbolizujące główne wartości radzieckiego obywatela. Sztukę, pracę i życie.
Na skwary, to jak kolejny popieprzony zamek, kurwa! Ja chyba przyciągam takie bzdety.
Jezu, i znów to samo. Ech. Ty naprawiła się autentycznie? Autentycznie się naprawiła. Jezu, widzę, że to jest ten sam typ questa, co mieliśmy w poprzedniej lokacji, czyli idź, zbierz, wróć. Idź, zbierz, wróć.
Dostęp przyznany.
Mogę jeszcze ulepszyć w sumie rękawice, bo nie patrzałem. Nie, 10 tylko polimerów. To nic nie zrobię. Ech. Dobra, chodźmy tu może. Ale ta broń mi się podoba, bo jest mega szybka. I nie trzeba się bardzo z nią gonić. Ona jest najszybsza, co prawda ma najmniej obrażeń, ale jest mega, mega szybciorka. Ech, gdzie ja mam te symbole znaleźć?
To dziwne, ale Tierieszkowa je uwielbia, choć jest robotem.
Wolę porąbać zwłoki, żeby mieć spokój.
Kwiaty! Daj jej kwiaty!
A! Dzięki za podpowiedź.
Część robotów jest prawie ludzka, a część ludzi jest jak roboty.
Dzięki za podpowiedź, stary. No dobra, czyli mamy sadzonkę. Czyli tutaj też jest coś takiego związanego. A, młotek. Jeszcze głos. Ocena, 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 ocena. No dobra, wyłącz. Ciągle przyzwyczajam escape. Ty, a gdzie ja znajdę, jakbyś mi mógł opowiedzieć? No
Co do próby Darwina.
Tak.
Uważaj na palce. Jeśli chodzi o symbol, powiedz mi coś konkretnego właśnie.
Co pozwala muzyce trafić do serca?
Aha, jasne.
No to dużo mi pomogła.
Mhm. Bo tu nie przejdę dalej. Chyba że gdzieś tu coś jest, a jestem ślepy. Znajdź głos macierzy. Nie no, ja tu nic więcej nie widzę, żadnych jakichś drzwi. Dobra.
Subi.
Dobra, pominiemy sobie to.
Proszę. Nic bardziej żywego tu nie ma.
Pracuję w rytm wiosennej pieśni. Kocham cię życie i wierzę, że i ty kochasz mnie.
Zamknij gębę, poroniony tosterze!
Przepraszam, otaczający mnie chaos powoduje błędy w algorytmach.
Uważaj na palce. Nie chcę drugi raz szukać multiklucza.
Młot, narzędzie robotników, sierp, przyjaciel chłopa oraz wieloramienna gwiazda, której oddają cześć i za którą oddadzą życie.
O! Dzięki za ściągę. Wieloramienna gwiazda. Teraz pytanie, gdzie jej cholipka szukać? Chyba znalazłem. A nie, głos macierzy. Okej.
Tak.
Włącz coś weselszego, dobra? Mam wrażenie, że zaczął się koniec świata.
Radio przyszłości. Zadziwiająca muzyka generowana przez ultranowoczesny superkomputer na podstawie preferencji i tendencji współczesnych wykonawców. Według teorii względności takich właśnie utworów będą słuchać ludzie przyszłości.
Ale słuchają ich już ludzie teraźniejszości. Czy to nie znaczy, że w przyszłości to będzie muzyka przeszłości? I za 30 lat nikt jej nie skomponuje, skoro już istnieje. Muzyka przeszłości może się w każdej chwili zmienić.
Słuszna uwaga! Odkryliście właśnie paradoks czasowy. Gratuluję spostrzegawczości. Owszem, muzyka przyszłości wpływa na styl muzyki obecnych czasów. Superpozycja obserwatora i postrzeganych informacji znajdują się jednak w zamkniętej pętli. Ujmując to prościej, zawsze słuchamy muzyki przyszłości i jednocześnie sami ją kształtujemy.
Rany. Jeśli to jest prostsze ujęcie, to nie chcę słyszeć skomplikowanego wyjaśnienia. Zaczyna mnie od tego boleć głowa.
Pionierze Nieczajew, przeszliście próbę Darwina śpiewająco. Kim chcecie zostać, kiedy będziecie dorośli?
Kosmonautą.
Doskonały wybór kariery. Życzę wam... Dziękuję za towarzystwo, majorze. W czym mogę wam pomóc?
Masz jakiś wyciek pamięci? Muszę ogłosić stan alarmowy, żeby WOGN przeszedł w tryb ćwiczeń wojskowych.
Niestety to wykracza poza moje kompetencje.
Czy ty jaja sobie robisz?
Mam jednak rozwiązanie sytuacji. Jeden robot nie może aktywować trybu ćwiczeń wojskowych. Procedura ta wymaga obecności dwóch robotów.
A gdzie znajdę drugiego irytującego metalowego głąba?
Przed tym koszmarem w punkcie informacyjnym było nas dwoje. Podczas awarii oszalałe roboty rozerwały moją koleżankę, Klarę, na strzępy.
I porozrzucały jej części po całym budynku?
Tak. Skąd wiedzieliście, towarzyszu?
Ja cię.
Miałem przeczucie. Muszę przeczesać cały WOGN?
Proszę podłączyć moduł administracyjny. To pozwoli mi stwierdzić, gdzie znajdują się szczątki biednej Klary.
Ech.
Lepsze to niż szukanie na oślep. A gdzie jest ten moduł administracyjny? Nie mam całego dnia.
Proszę za mną.
Zamknij się.
<coughs> Mogę ją pokroić?
Co za potworna tragedia.
Nie.
Roboty musiały zupełnie postradać zmysły.
A tam nic nie ma? Aż dziwnie. Ech. Dobra, co tu mamy? Kałasznikow, gnat, strzelba, pistolet z kulkami mrożącymi i bazuszka. Mam wrażenie, że moja myszka dziwnie działa. Mogę tu wejść? Gdzie ona? A tu się zmieściła, dobra.
O nie, spójrzcie! Pomoc drwalom i służbom ratunkowym to szlachetny cel. A ty? Jak wykorzystujesz ramiona, które dali ci nasi stwórcy? Jak prymitywne zwierzę, jak bestia do miażdżenia i rozczłonkowywania.
Mam ochotę ją teraz kropnąć za to, co powiedziała.
A ten? Stoi zupełnie goły, jak gdyby nic się nie stało. Nie masz ani krzty wstydu, robocie. Publicznie obnażasz swój kompaktor irydowy?
Wiesz, że nie zrobił tego sam.
Dobrze się czujesz? <laughs>
Ojej, co za bałagan! I kto to wszystko posprząta? Powinnam natychmiast przysłać tu sprzątaczy. Chwileczkę, to sprzątacze to zrobili. Jestem dziś taka roztargniona.
Aha, teraz zauważy Janusza i kolegę Janusza.
Ach, zazdroszczę wam ludziom. Możecie wziąć maszynkę i zgolić takie okropne, obrzydliwe wąsy. Ale to coś... Nie jesteś nawet maszyną, ty bęcwale. Jesteś zwykłą imitacją, karykaturą, sprzętem laboratoryjnym. Wybaczcie ten wybuch. To dlatego, że jeden z nich próbował kiedyś... Cóż, zmieńmy temat. Istnieją rozmaite modele robotów laboratoryjnych. Te w czerni okazały się szczególnie podłe. Mają wbudowany niewinny laser służący do pomiarów odległości i użyły go do namierzania ofiar z daleka. Jak do tego doszło? Jak wiecie, specjalizację czarnych robotów laboratoryjnych określa pakiet oprogramowania zakodowany w specjalnie do tego zaprojektowanej kinetyczno-skalarnej kapsule neurożelu. Możecie zabrać kapsułę dowolnego niesprawnego robota, o ile jest cała.
Jezu.
Co? Nie zrozumiałem ani jednego słowa. Jesteś asystentką, więc może mów po ludzku.
Jestem w szoku. Zero poczucia przyzwoitości. Zakładam, że poznaliście już Norę. Okrutny automat renowacyjny, który poddaje ludzi niewyobrażalnym, morderczym torturom. Czuję ból w algorytmach, kierując was do niej, ale nie mam wyjścia. Jest jedynym mechanizmem zdolnym wykorzystać tę kapsułę do rozwinięcia waszego uzbrojenia.
Tak, tak. Ruszaj tyłek, Tierieszkowa. Śpieszy nam się.
Już się robi, towarzyszu.
Boże, mogę ją kropnąć i wziąć jej ramy jako rozwiązanie całych problemów, bo powoli mam jej dość. Nie mogę kroić zwłok.
O, kto jest dobrym chłopcem? Najsłodszym, śmiesznym, pulchnym chłopcem?
Pierdyle ją.
Ty, głuptasku. Nie atakujesz ludzi nawet w trybie bojowym. Taki jesteś słodki, prawda? Co za słodkie stworzenie!
95 kilo. Jezu, grube to to. Wykorzystałem pełny związek z produkcją, eksploracją i konserwacją mediów oprzyrządów, wykorzystującą nie tylko produkty, lecz też czyn, mogą pracować jako dozorcy.
To tutaj, towarzyszu. Moduł administracyjny powinien być na tym stanowisku. Proszę zainicjować połączenie.
Gdzie, gdzie, gdzie? Tu? Czy gdzie? A, podłącz Tierieszkową, okej.
Tylko proszę ostrożnie, towarzyszu majorze. Mam bardzo delikatne wnętrze. Ojej! Coś pękło?
Spokojnie, to tylko moje stawy.
<laughs> No.
Zrobione. Wszystko dobrze?
Uprawnienia administracyjne zostały przyznane.
Co teraz?
Otwieram dla was drzwi atrium. Proszę przeszukać każdy poziom kompleksu i znaleźć moją drogą Klarę. Będziemy w kontakcie przez radio. Gdy przejdziecie na kolejne piętro, przeskanuję je pod kątem jej części. Większość znajduje się na parterze. Proszę, złóżcie ją w całość.
A mogę tu wejść? O, dziękuję. Dla samego świętego spokoju z save'em. O. Tego się nie spodziewam tutaj.
To robotyczny odkurzacz. W skrócie roboodkurzacz. Jest niesamowity. Patrzcie, jak się porusza w zwolnionym tempie. Przyjrzyjmy się bliżej.
Wow, jakie luksusy. Jak w pałacu. To dopiero klasa. Tylko się tym nacieszę.
Ma wydłużoną
Uwaga, personel WOGN. Za 15 minut zaczną się godziny odwiedzin. Prosimy zakończyć pracę.
Mogę to rozwalić? Ui! Właśnie chciałem przetestować to. Ty, nawet Janusz nie ma szans. To jest tak szybkie. Trzy ciosy i Janusza nie ma. <laughs> Nie no, ta broń już mi się zaczyna podobać. <coughs> Coś tu leży.
Pomocy! Młody człowieku, musisz mi pomóc. Proszę.
Jak? Wie pani, że nie żyje, prawda?
Oczywiście, że wiem, młody człowieku. To dość oczywista okoliczność.
Więc w czym rzecz?
Widzisz, jestem przewodniczką. Ostatnią żywą, znaczy nierobotyczną. To naprawdę trudne.
Rozumiem. No i?
Przed przekazaniem wszystkiego tym Tiereszkowym oprowadziłam taką poważną, ostatnią wycieczkę. Miałam grupę studentów. Przeszli kurację polimerową i w nagrodę dostali bilety na zwiedzanie zakładu.
To się nazywa złe wyczucie czasu.
Wyjątkowo pechowy. Widzisz, martwię się o nich. Muszą gdzieś tu być, na terenie wystawy. Mogą już nie...
Posłuchaj. Rozumiem, że musisz się już ewakuować, ale ewidentnie umiesz o siebie zadbać. Jesteś funkcjonariuszem ochrony, prawda?
Coś w ten deseń.
Znajdź ich, proszę. Kiedy to się zaczęło, rozbiegli się na wszystkie strony. Nie mogę ich tak zostawić. Odpowiadam za nich własnym życiem. Znowu to zrobiłam, prawda?
Dobrze, proszę się uspokoić. Postaram się ich znaleźć.
Dziękuję. Bardzo ci dziękuję. Powiadom mnie, kiedy znajdziesz wszystkich, dobrze? Dwóch chłopaków i dwie młode dziewczyny. Ja będę tu. Nie żebym mogła się stąd ruszyć.
Nie. Przy okazji będziemy i tak czesywać okolice, to przy okazji może coś znaleźć. Dobra, tu nie otworzę. I tak mam zejść na dół, dobra. Mhm. No to z klatką schodową zejdziemy na piętro i tyle. Kurde, coś z myszką mi naprawdę pada. Ej, Janusz! Nie no, szybkie ataki są nawet całkiem, całkiem. A, chciałem przetestować, jak te ostrze działa, ale nie zdążyłem. Nie no, coś mam z myszką nie tak, bo dziwnie chodzi. Ty, a ty... A. Ty ze mną walczyć nie chcesz. Tu jest zamknięte. Tu jest klatka schodowa jedna. Tu jest też zamknięte, jak widzę, więc na parter i tak muszę się kierować. Chociaż tam jest coś otwarte. Jak widzę. O, ma Janusz. Uhuhu, to jest całkiem spoko. Jeszcze mi baterii nie zjada. No dobra, tu jest coś, ale też zamknięte. Tu mamy coś, ale też zamknięte. Tu jeździ bocik. Ale tu mamy na przykład chyba... Ała, otwarte. No nie, zamknięte też. Joko, śmigo. No dobra. Muszę sprawdzić, czy jak będę szedł na te boty, co jeżdżą bez kontroli jakiejkolwiek, czy też ranią, czy nie ranią. To jest otwarte? Przytulam się do każdej ściany, bo szukam otwartych drzwi ewentualnie.
Chciałam ci...
Cóż, trzymaj się. Muszę lecieć.
A, te mnie zaczęły atakować, dobra. Kurde! Co jest grane?
Nie no, ja muszę myszkę coś zrobić, nie? Bo coś mnie strzeli szlak. Ty. Jak no... Kurde! Co jest z tą myszką? Jakiś problem egzystencjalny ma moja myszka. Dobra, pogadajmy.
Chciałam dzisiaj umrzeć.
Byłaś tu z wycieczką, prawda?
Tak. Nie chciałam tu przyjeżdżać. Chciałam usiąść na ławce i umrzeć. Wiem, że to głupie, ale doceniam ironię. Kola wczoraj ze mną zerwał. Jego rodziców przenieśli na Sachalin. Ten prawdziwy, nie ten z wystawy. A on pojechał z nimi. Mówił, że nie możemy być już razem. Chciałam więc umrzeć.
Nie zaprzeczę, kiedy spadasz z mostu, masz wrażenie, że możesz wszystko naprawić. Poza tym, że właśnie spadasz z mostu.
Ale kiedy tak tu leżałam, nagle uświadomiłam sobie, że nie ma nic głupszego niż odebranie sobie życia z powodu chłopaka. To nawet brzmi głupio.
Tak, bardzo mi przykro. Dam znać przewodniczce, że cię znalazłem. Martwiła się.
No dobra, jeden truposz znaleziony, jeszcze tylko trzy. Nie no, to chyba parter muszę najpierw przeczytać, żeby mieć piętra otwarte. O, widzę kolejnego. Siema, Janusz. <laughs> Aż go wbiło w ścianę. What? O nie, nie lubię tych zamków. Dobra, wiecie co, może zróbmy sobie krótszy odcinek ze względu na moją dziwną, żyjącą myszkę w dziwnym stylu. Więc chyba zrobimy po prostu ten odcinek na taki trochę krótszy.
Zapisywanie danych.
25-26 minut. I widzę tu jeszcze ewentualny jeden problem. A wiesz co? Ono tu.
I po prostu będziemy sobie to już powoli kończyć. Ze względu właśnie na problematyczną myszkę. O! No dobra, przy okazji z okręgiem do tamtego. I może jeszcze z tym trupem pogadamy na zakończenie, po prostu tyle.
Dobra, a to coś nowego. Co jej się stało z głową?
Witajcie! Podejdźcie bliżej! Nie bójcie się mojej mocy!
Co do Charles, to znowu jakiś trup?
Jestem wyrocznią, wszechwiedzącą. Kiedyś byłam zwykłą archiwistką, a teraz jestem wszechmogąca. Widzę wszystko, wiem wszystko i jestem wszystkim.
Jasne, ja to mam szczęście. Charles, te już kompletnie odbiło.
Cóż to za sceptycyzm? Siergieju Aleksiejewiczu, powinniście łapać Wiktora Pietrowa, zamiast wątpić w moją moc.
Ciekawy przypadek. To wynik przedawkowania polimeru. Coś takiego może się zdarzyć, gdy ludzki mózg jest podłączony do odpowiednio wielkiego zbioru danych. Właśnie to ją zabiło. A teraz, na krótki czas, wyrocznia jest połączona z całym WOGN-em. Ma dostęp do wszystkich komputerów, kamer i terminali.
A więc jest częścią kompleksu i ma do niego nieograniczony dostęp. A więc jesteś wyrocznią, tak? Potrafisz to udowodnić?
Nie muszę dowodzić mojej mocy przed tobą, śmiertelniku, ale mogłabym to zrobić dla własnej rozrywki. Czego chcesz? Mam ci powiedzieć o brakującej przeszłości? A może o dobrych duszach, które się o ciebie troszczą i będą na zawsze ronić ciche łzy? Ale jaki miałoby to sens, jeśli nie widzisz, co się dzieje tuż pod twoim nosem?
Mówisz bardzo ciekawe rzeczy. Wolę coś prostszego. Możesz otworzyć te drzwi?
Czy mogę? A jakże? <laughs> Mogę otworzyć dowolne drzwi w dowolnym czasie. Patrz! Otwórzcie się!
Uff, od nadmiaru informacji można zwariować.
Owszem, jestem pod wrażeniem waszej zaradności. To było bardzo sprytne. A więc jednak potraficie myśleć kreatywnie.
Tak, aż jestem z siebie dumny. Kobieta była przydatna. Skąd w ogóle wiedziała o mnie i misji w Wawiłowie, skoro cały czas była w WOGN-ie?
Ciekawa uwaga, towarzyszu majorze, i dobre pytanie.
O Jezu, przerwałem sobie.
Dobra, mniejsza o to. Myślałem, że jak przejdę, to będą dalej dyskutować, ale chyba jednak nie.
Charles, jak wyglądają te specjalne interfejsy nerwowe dla zespołu Seczenowa?
Jest na nich wyryta grecka litera gamma. Interfejsy mają kształt bransolety, nosi się je na prawej ręce.
Gamma? A co z betą? Czy to są te podróbki, o których opowiadałeś wcześniej?
Podróbki rzeczywiście są oznaczone literą beta, ale pierwsze interfejsy beta były prawdziwe.
Nie rozumiem.
Pierwsze eksperymentalne prototypy interfejsów nerwowych ze specjalnymi uprawnieniami nazwano interfejsami beta. Stworzono tylko dwa i dr Seczenow zaprojektował je w kształcie obrączek.
I co się z nimi stało?
Po zakończeniu koniecznych eksperymentów usunął je z listy specjalnych interfejsów nerwowych. Następnie wykonano
Dobra, niestety tym akcentem musimy zakończyć, bo ta myszka jednak coś nie chce żyć jak należy, więc cześć, czołem, nara i hej!